Cześć, Tomek z Top Hi-Fi z tej strony. Dzisiaj będzie nowy format szybkich pytań i odpowiedzi. Zapraszam Was na naszego Instagrama, gdzie te pytania możecie nam zadawać. Piszcie także komentarze pod tym filmem. Bez zbędnego przedłużania, zapraszam na film. Pierwsze pytanie. Czy da się zrobić tak, aby kino domowe dobrze sprawdzało się w muzyce? Tak, i mamy na to dwa sposoby. Pierwszy, czyli dorzucamy końcówkę mocy na dwie frontowe kolumny i odciążamy całą resztę, wtedy w stereo będzie super, albo po prostu kupujemy bardzo wysoki model amplitunera. Czy przekrój kabla ma znaczenie? Tak, ma znaczenie, ale nie tak duże, jak Wam się wydaje. Dużo większe znaczenie mają materiały, z których ten kabel został wykonany. Patrzymy także na jakość ekranowania, izolacji. Kolejne pytanie. Czy muszę być audiofilem, żeby usłyszeć różnicę między sprzętem za 5 a 30 tysięcy? Zdecydowanie nie. W tym przedziale cenowym różnice w dźwięku są słyszalne praktycznie dla każdego. W budżecie między 5 a 30 tysiącami różnice prawie zawsze będą duże. Audiofilskie, wyćwiczone ucho przyda się dopiero przy systemach za kilkaset tysięcy złotych, gdzie szukamy absolutnych niuansów. Czy muszę coś dokupić do gramofonu, żeby słuchać muzyki? Tak, trzeba coś dokupić. Dzisiejsze gramofony są po prostu odtwarzaczami. To już nie są starodawne patefony z tubą, które grają same z siebie. Jak działa taki system z gramofonem? Mamy gramofon, dalej przedwzmacniacz gramofonowy, dalej jest wzmacniacz, który podłączamy do kolumn. Przedwzmacniacz gramofonowy może być także wbudowany w sam gramofon albo we wzmacniacz lub amplituner. Tak samo wzmacniacz może być osobny albo może być wbudowany w kolumny aktywne. Jaka jest różnica przy połączeniu RCA a przy połączeniu koaksjalnym? Połączenie RCA, czyli połączenie analogowe. Złącze koaksjalne jest złączem cyfrowym. Wszystko się rozchodzi o przetwornik cyfrowo-analogowy. Jeśli w naszym źródle dźwięku mamy dobry DAC, to możemy połączyć się analogowo. Jeśli nasz przetwornik jest lepszy we wzmacniaczu, wtedy rekomenduję połączenie cyfrowe, czyli nasze źródło jest po prostu transportem, a przetwornik działa we wzmacniaczu. Jak podłączyć gramofon do soundbara? Obstawiam, że chodzi o wejście HDMI, bo niektóre soundbary mają tylko i wyłącznie HDMI. Jest pewne rozwiązanie, pod którym wolałbym się nie podpisywać. Możemy dorzucić sobie taki konwerter, który przerabia nam wejście HDMI na wejście analogowe, czyli RCA. Wtedy gramofon podłączymy do soundbara, aczkolwiek nie polecam, bo im dłuższy tor audio, tym gorzej. Samej muzyki z winyla polecam słuchać na zestawie stereofonicznym. Soundbar raczej się będzie nadawał do filmów. Streamuję z telewizora. Czy jakość dźwięku będzie ok? No, generalnie będzie ok, ale jeśli mamy okazję porównać telewizor do zewnętrznego streamera, no to streamer definitywnie zagra lepiej. Więc jeśli nie chcecie od razu kompletować całego zestawu stereo ze źródłem, korzystajcie z telewizora, ale w przyszłości zalecam wymianę telewizora, a raczej nie wymianę, tylko dokupienie porządnego streamera. Na jaką oporność ustawić wzmacniacz, jeśli kolumny mają przedział 4-8 ohmów i wzmacniacz również może pracować w zakresie 4-8 ohmów? Wtedy ustawiamy na wzmacniaczu 4 ohmy. Przede wszystkim będzie miał on wtedy więcej mocy i nie będzie nam się grzał. Znacznie lepiej sobie poradzi z napędzeniem kolumn, szczególnie przy większej głośności. Na logikę po prostu będzie miał mniejszy opór. Czy mogę kolumny podłogowe postawić na szafce lub podwyższeniu? Słuchaj, możesz wszystko, ale jeśli pytasz się o moją rekomendację, to jej nie uzyskasz. Jak sama nazwa mówi, kolumny podłogowe powinny stać na podłodze. A to dlatego, że konstrukcyjnie kolumna jest dostosowana tak, żeby głośnik wysokotonowy był mniej więcej na wysokości naszych uszu podczas siedzenia na kanapie. Czy kolumnę z przednim bas refleksem mogę dosunąć do ściany? No i odpowiedź będzie podobna jak w poprzednim pytaniu. Generalnie możesz wszystko, ale jeśli pytasz o moją rekomendację, niekoniecznie. Taki przedni bas refleks trochę nam może pomóc. Nie będzie się ten bas wzbudzał aż tak bardzo jak przy kolumnie z tylnym bas refleksem dosuniętej do ściany, ale wciąż tego nie rekomenduję. Kolumna powinna mieć trochę powietrza z każdej strony. Czy głośniki montażowe ukryte mogą zagrać równie dobrze jak tradycyjna kolumna? Generalnie tak. Polecam zapoznać się z rozwiązaniami Sonansa i Bowersa, bo jest tam kilka fajnych propozycji. Aczkolwiek jeśli mówimy już o sprzęcie wysokiej klasy, o sprzęcie high-endowym, to nic nie dorówna kolumnom wolnostojącym. Ostatnie pytanie na dzisiaj. Czy droższy sprzęt zagra głośniej? Nie. Chodzi o to, że pewnie obserwujecie przyrost mocy we wzmacniaczach, które są po prostu droższe. Ale to nie chodzi o to, że to będzie grało głośniej. Przy wyższych poziomach głośności uzyskamy lepszą czystość dźwięku, taki zapas mocy i możliwość napędzenia trudniejszych kolumn. Generalnie chodzi o to, że droższy sprzęt zagra nam z lepszą jakością, między innymi przy większych poziomach głośności. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam do obserwowania naszego Instagrama, gdzie możecie zadawać pytania, które trafią do kolejnego Q&A.
Jeśli z Instagrama nie korzystacie, aczkolwiek zachęcam, podrzucajcie pytania tutaj na dole w komentarzach. Przypominam, że odpowiedzi na wiele nurtujących Was pytań odnajdziecie w naszej strefie wiedzy na stronie tophifi.pl. Cała masa artykułów i różnych tematów audio. Zapraszam do lektury. Tymczasem dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!